Niebawem minie 2 lata, jak powstało Centrum Pszczelarskie na terenie działania spółdzielni Śródmieście. No tutaj w zasadzie żeśmy stworzyli to centrum po to, żeby wyjść naprzeciw pszczelarzom, żeby mogli zmodernizować swoje pasieki, ponieważ ukazały się środki z Unii Europejskiej, z których można korzystać. Pszczelarzy jest tutaj około 400, którzy są zrzeszeni w Regionalnym Związku w Radomiu. Przeważnie są to emeryci, średnia wieku to jest 65 lat. Także ludzie starsi, doświadczeni już. Centrum zajmuje się przede wszystkim miodami i sprzętem dla pszczelarzy. Gdy chodzi o miody, najczęściej występującym w naszym tutaj terenie, w naszym regionie miodem jest miód wielokwiatowy, a więc to jest miód pozyskiwany z różnych roślin, szczególnie wiosną. Tutaj właśnie prezentujemy miody. Nabywamy ich albo z Podbeskidzia, z okolic Bielska, Żywca, albo też z okolic Kamiannej, a więc Krynica Górska, Nowosądecczyzna. To są tylko dwaj nasi dostawcy, od innych nie bierzemy, bo miód musi być przede wszystkim dobrze przygotowany na półkę. Nie można miodu przegrzać. Przegrzanie miodu powyżej 42 stopni, miód nie wraca do krystalizacji i to, co widzimy miody na półkach w marketach, no niestety świadczy o ich przegrzaniu. Miód każdy powinien po 6 tygodniach od wybrania powinien wrócić do krystalizacji. Powinien krystalizować. Jest to odparowanie wody i zostają same cukry. Jedynie miód akacjowy będzie miodem, który dłużej będzie w stanie ciekłym, ponieważ do pół roku. Najszybciej krystalizuje nam miód rzepakowy, bo nawet w ciągu jednego tygodnia od wybrania, odwirowania go z ramki potrafi skrystalizować. Poza tym mamy tutaj miody gryczane, miody lipowe, lipowo-gryczane, więc gdzieś stały na stanowisku, gdzie jest i gryka, i lipa. Również takie, można powiedzieć, atrakcje to są miody w plastrach. Bardzo dobrze to służy na górne drogi oddechowe, ponieważ ssanie tego miodu przyczynia się do poprawy środowiska górnych dróg oddechowych.
Poza tym Kamianna, czyli właściwie to stolica polskiego pszczelarstwa, farmaceuta stamtąd przygotowuje nam miody z różnymi dodatkami, a więc z propolisem, z pyłkiem pszczelim, z pierzgą, a więc z tymi produktami z ula, które są najbardziej wartościowe dla człowieka, które poprawiają zarówno obraz krwi człowieka, jak i poprawiają też jego kondycję. No i poza tym w naszym sklepie mamy troszkę słodyczy, kosmetyków, a przede wszystkim ule i sprzęt pszczelarski, którym zaopatrujemy pszczelarzy. No przede wszystkim ubieramy pszczelarzy do pasieki, do pójścia do ula, żeby bezpiecznie, bo niestety pszczoła jest owadem no, dość agresywnym, o tyle agresywnym, kiedy człowiek wtarga na jej przestrzeń. Generalnie ta agresywność pszczoły jest w drugiej połowie lata, bo w pierwszej połowie lata ona jest zajęta raczej kwiatem i pozyskaniem nektaru, natomiast w drugiej połowie lata broni zasobów, które potrzebne są jej na zimę. Ule, dysponujemy ulami, zarówno ulami drewnianymi, jak i ulami styropianowymi z firmy Łysoń. Ponadto stoły do odsklepiania, stołami do odsklepiania, miodarka, którą dysponujemy, topiarka do wosku, pojemniki na miód, które po odstaniu miód może być później wlany do słoiczka. Co jeszcze? Taką bardzo cenną rzeczą w pasiece jest topiarka do wosku. Jest to nic innego, tylko skrzynia, ale odzysk wosku jest potrzebny w tej chwili, ponieważ u nas w kraju ze względu na zapotrzebowanie przez różne dziedziny, między innymi farmację, kosmetykę, tego wosku jest coraz więcej potrzebne. Poza ulami i tak zwanym większym sprzętem pszczelarskim jest również drobny sprzęt, czy to sprzęt do hodowli matek, czy też do podstawowych czynności w ulu, jak na przykład widelec do odsklepiania, dłuto, Na przykład to jest do pozyskiwania miodu wrzosowego, bo ten miód jest bardzo gęsty, więc najpierw go należy rozluźnić, a dopiero później można pozyskać. Cały szereg uproszczeń, czy też nazwijmy to wykorzystywanie możliwości pozyskiwania miodu. Na przykład te odstępniki pozwalają na to, żeby matka była w gnieździe, natomiast pszczoły noszą miód do górnych części. Ponadto czy również płyty do pozyskiwania pyłku pszczelego, zasuwki do ula, żeby jak mysz czy inny szkodnik nie wszedł do ula, czy również takie jak sitka do odsklepiania, do odcedzania miodu, do po prostu pozbywania się naleciałości czy skrzydełek, czy innych, które w miodzie się znajdują. No poza tym również etykiety na miód, no i przede wszystkim literatura pszczelarska, bo pszczelarstwa dzisiaj nie można prowadzić bez znajomości po prostu wiedzy pszczelarskiej, ponieważ zarówno waroza, jak i inne choroby pszczele wymagają od nas bardzo, bardzo dużej wiedzy.